Cześć, witam w kolejnym haulu z Hebe. Dzisiaj mam dla Was, tak jak zawsze, dużo ciekawych nowości pielęgnacyjnych, które cały czas są na promocji, bodajże do 24 sierpnia, więc jeszcze sporo czasu. Mam też trochę kolorówki, takiej właśnie dobrze dostępnej, fajnej z Hebe, ale mam też dzisiaj perfumy, nowości perfumowe, sztuk kilka, które pokażę Wam na końcu, a zaczniemy właśnie od oczywiście pielęgnacji. Mniej więcej co miesiąc taki film się u mnie pojawia. Zawsze, wiecie, z promocji kupuję, bo jak są te rzeczy na promocji, to czemu nie korzystać, czemu kupować wtedy, jak nie są. Więc tu mam całą siatkę pielęgnacji i mam wrażenie, że dopiero robiłam taki film, ale chyba po prostu ten czas tak leci. I tak, przede wszystkim to, na czym bardzo mi zależało, to coś fajnego na dzień, dlatego że moje filtry są na wyczerpaniu i też używam sobie absolutnie super witaminy C w tym momencie, ale chciałabym przejść na wyższe stężenie. Tą witaminę C, którą teraz używam, to jest witamina C z Mii. Ja mam 5%, jest 2,5% i 5%. I jest absolutnie genialna, ale po prostu chciałabym już przejść dalej. I w Hebe kolejne jakby stężenie, które znalazłam, to jest 9% witaminy C na przebarwienia. I jest to już inna marka, marka Uzdrowisko, bo niestety Mia już nie ma tak jakby w swojej ofercie większych stężeń, ale zobaczcie, tutaj mam z Uzdrowiska witaminkę C. I zastanawiałam się, czy wziąć z Mii jeszcze raz tą piątkę, żeby lepiej przygotować skórę, wiecie, zbudować jakby tolerancję, ale ta mi się bardzo spodobała, dlatego że i ma być to lekki żel nasycony składnikami aktywnymi, skutecznie rozjaśniającymi przebarwienia. Jest tu niacynamid, co tu jeszcze mamy? Taurynę, neroli, potrójna właśnie witamina C, wektorowa, no i wiele, wiele innych składników. Tutaj naprawdę skład jest dosyć bogaty. Jakiegoś mam oczywiście <laughs> kociego włoska tutaj. Więc zainteresowała mnie właśnie ta forma witaminy C pod filtr i ta kosztuje w tym momencie 40 zł, więc to jest już cena po promocji. Jest to troszkę więcej, ale ja, jeżeli chodzi o markę Uzdrowisko, absolutnie im ufam. Uwielbiam ich produkty, uważam, że oni mają takie troszkę lepsze, jeżeli chodzi o to. No i właśnie jeżeli chodzi o filtry, chciałam wrócić do mojego ukochanego filtra z Facebooka, którego używam cały czas, ale był na promocji nowy filtr z Uzdrowiska i w moim Hebe akurat był tester, więc ja sobie szybciutko przetestowałam na ręce i to na dwóch rękach, bo aż powiem Wam, że nie mogłam uwierzyć, że on jest bardzo leisty i on jest bardzo biały, ale on bardzo szybko się wchłania i nie zostawia w ogóle białej formuły, więc myślę, że może być fajne i to jest też krem antyoksydacyjny. Tutaj też jest dosyć bogaty skład, jest i ochrona UV A, H i R, więc jeżeli pracujecie przy kąpie, no to też będzie fajny. Też w tym momencie kosztuje 4 dychy w Hebe. I właśnie dużo jest też takich tych dodatkowych składników, więc myślę, że on może mi tak dobrze nawilżać, że wystarczy mi ta witamina C i to, ale zobaczymy. Więc tutaj są też peptydy, kwas hialuronowy, jakiś booster mineralny neroli, witamina E.
Więc to kolejna rzecz. I co mamy dalej? Kolejne rzeczy to mam dwa sera z Eveline, dlatego że generalnie chciałabym wrócić do retinolu i używać go już regularnie. I szukałam sobie jakiegoś retinolu na start, bo tak dawno używałam retinolu, że myślę, że powinnam zacząć praktycznie od zera i wzięłam sobie to Eveline. Wszystkie te sera z tej serii cały czas słyszę, że dziewczyny chwalą, więc myślę, że może być to dobry wybór. I ja mam retinol, tutaj jest też skwalan i niacynamid akurat w tym żółto-fioletowym serum i ono jest 0,2, czyli takie mniej więcej dobre na start, na noc. Ale wzięłam jeszcze jedno serum z Eveline, dlatego że w Hebe jest teraz taka promocja, że 1 plus 1 minus 80%. Hebe często robi takie promocje, że musicie wziąć dwa produkty, żeby Wam się opłacało. No chyba że chcecie jeden w pełnej cenie, ale powiem Wam, że jak sobie to przeliczyłam, to wychodzi mniej więcej tak samo, jakbyście to kupiły po prostu na jakiejś takiej przeciętnej promocji w Rossmannie, bo regularna cena jest 34 zł, jak kupicie 1 plus 1, to jest za jeden wyjdzie Wam tam, nie wiem, koło 20 kilkunastu złotych, już teraz nie pamiętam, jak ja to rozkminiałam, ale to jest, wiecie, mniej więcej na to samo wychodzi, całkiem się to opłaca. I to drugie serum to wzięłam to chyba wiralowe, które wszyscy polecają, a ja mam je pierwszy raz i to jest multipeptydy, kolagen i ceramidy. Podobno rewelacja, a też peptydy, ceramidy to jest coś, co chciałabym mieć stale w pielęgnacji, nieraz o tym mówiłam, więc jako takie przeciwzmarszczkowe, więc tutaj, wiecie, też coś fajnego. Dobra, mam też krem pod oczy, bardzo taniutki kremik z Feel Free. To marka taka, która już od dawna jest w Hebe, ale mniej popularna. Kiedyś używałam ich produktów i w sumie były spoko, później trafiłam na kilka bubli i przestałam używać, a teraz zobaczyłam w ogóle nową serię, akurat nie tą. I tak się złożyło, że nie wzięłam nic z nowej serii, ale wzięłam ten krem i jeszcze go nie testowałam. I on jest z kwasem hialuronowym, ma bardzo krótki skład. Słuchajcie, tu jest dosłownie kilka składników. Tak w skrócie to jest na bazie aloesu i właśnie tego kwasu hialuronowego, ale myślę, że może być dla mojej skóry wystarczający. Oni też przeważnie mają jakieś certyfikaty, niektórzy mają eko, niektóre produkty mają EcoCert, a tutaj akurat mamy Cosmos Natural. No i to ma być takie rozświetlające, zainteresowało mnie, bo ma być żelowe, lekkie, więc idealnie, też już nie mam żadnego kremu do otwarcia w zapasie. Tu mam akurat po prostu peeling z Nacomi o zapachu mandarynka i mrożone yuzu. Ja kocham te peelingi, to są najlepsze peelingi dla mnie. Pokażę Wam, nie chcę go otwierać, bo mam jeszcze mój pod prysznicem otwarty, ale widać, że tam jest po prostu dużo takich grubych drobin zatopionych w olejku i pachnie przez tą folijkę. Cudownie.
Fajne są składy, nawilżają, peelingują bardzo dobrze, bo są właśnie grube, porządne drobiny. Kocham. Kocham te peelingi i mój się skończy mniej więcej za 2 tygodnie, więc nie będę biegła znowu do Hebe za 2 tygodnie, tylko będę po prostu już będzie na mnie czekał. No i plus też właśnie są na promocji za kilkanaście złotych, więc polecam. Dobra, kolejne rzeczy. Może pokażę Wam właśnie, dostałam kilka rzeczy, sobie wrzuciłam do tej siatki. Dostałam od marki Chili. Do pokazania Wam przy okazji, żebyście wiedziały, że jest taka właśnie marka w Rossmannie. I ja dostałam tutaj 3 produkty do testów i to, co dostałam, to jest naturalny żel do higieny intymnej. Ta marka charakteryzuje się tym, że ma rzeczy z biofermentami i te składy są takie generalnie ciekawsze. Tu mam z biofermentem 10% do codziennej pielęgnacji taki żel do higieny intymnej z postbiotykami, więc używam go już jakiś czas i jest naprawdę spoko. Dostałam również normalizujący płyn micelarny, również z biofermentem niacynamidem, biofermentem z owsa. Ja bardzo lubię biofermenty, akurat szkoda, że nie <laughs> dostałam żadnego kremu do testów, no ale jestem ciekawa, jak ten płyn micelarny, na razie jeszcze go nie zaczęłam. I mam też piankę z biofermentem 10%, też z postbiotykami, więc coś takiego w Hebe też możecie dostać. I teraz pokażę Wam chyba kolorówkę, którą kupiłam, bo mam tutaj kilka produktów i chciałabym Wam po prostu o nich powiedzieć. I przyznam Wam, że kupiłam je chyba z 2 tygodnie temu i nie wiem nawet, czy teraz jest na nie promka, ale w Hebe jest regularnie promocja na kolorówkę. Co trochę macie promocję na kolorówkę, więc naprawdę, jeżeli nie kupicie tych produktów w tym tygodniu, to pewnie za tydzień znowu będą na promocji. A słuchajcie, mam generalnie róże z Rare Beauty, czyli takie wyższopółkowe i je kocham, ale one są w takich określonych kolorach. Dzisiaj na przykład mam taki róż, pewnie kamera trochę zjada, ale jak widzicie, on jest taki, to jest kolor Encourage, czyli on jest taki dosyć bordowy, ale oczywiście jak się go dobrze rozblenduje, no to zupełnie inaczej wygląda na policzkach. I chciałam coś innego, takiego świeżego na lato, ale nie wiedziałam, czy bardziej chcę brzoskwiniowy, czy bardziej różowy. Stwierdziłam, dobra, kupię sobie kilka jakichś tanich róży, żeby potestować, na co bym miała, wiecie, ochotę. I wybrałam sobie kilka rzeczy i zacznę może od kremowych. Słuchajcie, kupiłam viralowy róż z Eveline Wonder Match 4 w 1. I ja mam kolorek numer 3. Myślę, że kamera całkiem nieźle oddaje. Ja kupiłam trójkę, bo u mnie w Hebe było wszystko po prostu wykupione. Chciałam czwórkę, ale nie było. Jeszcze poprosiłam panią, żeby mi wyciągnęła z szuflady, ale właśnie no też nie było w szufladzie. Właściwie to wydaje mi się, że chciałam czwórkę, bo tak wiecie, wcześniej patrzyłam na TikToku te kolorki i nie było tutaj tego numeru. I pani, żeby sprawdzić, czy to na pewno, bo na testerze po prostu się starł numer. Chciałam, żeby pani mi pomogła znaleźć ten kolor i pani, żeby sprawdzić, czy to jest na pewno ten kolor ten, to zrobiła sobie swatcha testeru, a obok robiła sobie swatche z nowych produktów, które wyciągała z szuflady.
Nawet nie będę tego, słuchajcie, komentować, bo mi po prostu szczęka opadła. I ostatnio w firmie właśnie Wam mówiłam, że jest duży problem z tym, że klientki otwierają produkty, czy to do pielęgnacji, czy do kolorówki. Okazuje się, że pracownicy Hebe też. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, ale jakby wiecie, czy w Hebe nie ma szkoleń takich, że wiecie, że no nie wolno tych produktów otwierać, że ktoś chce kupić świeży produkt? Nie wiem. Ale tak już wracając do produktu, słuchajcie, róż jest w przepięknym kolorze, może ja Wam pokażę tutaj. Bardzo taki klasyczny, różowiutki, cukierkowy, ale kupiłam też z Hean Creamy Cheeks w przepięknym kolorze, ja mam 02 i powiem Wam, że nie wiem, czemu te z Hean są mniej popularne od tych z Eveline, bo jeżeli chodzi o formułę, to one również są świetne. Zobaczcie, na dole mamy Hean, więc to jest już taki brudny róż, ale on też pięknie wygląda, tak zdrowo, z takim delikatnym glow. One nie mają żadnych drobinek, tylko one po prostu są, wiecie, no nie są to suche róże i zawsze to wykończenie będzie troszkę inne. Formulacja, to jak się z nimi pracuje, wszystko jest super i teraz jeżeli miałabym je porównać do wysokopółkowych róży, to po pierwsze mają mniejsze napigmentowanie, ale jak używałyście Rare Beauty, to wiecie, że tamte są hardkorowo napigmentowane. I nawet, wiecie, myślę, że nie jest to taki must have, jeżeli chodzi o tą pigmentację, bo tutaj łatwiej po prostu może dzięki temu się z tymi dwoma pracuje, a można sobie zbudować też ten kolor, więc w sumie jest spoko. Natomiast coś, co zauważyłam, co różni te produkty od tych droższych, to jest trwałość. I tutaj muszę zaznaczyć, że ja teraz, dziewczyny, wychodzę z domu i odkąd założyłam własną firmę, najczęściej o 9 rano, wracam o 20. I też w międzyczasie nie siedzę sobie w biurze, tylko biegam, jeżdżę po dostawy, układam towar i tak dalej, mnóstwo rzeczy robię. I te róże mają po prostu, wiecie, wydaje mi się dużo trudniejsze zadanie niż jak wcześniej, na przykład w poprzedniej pracy. Jakbym wcześniej, wiecie, w poprzedniej pracy ich używała, to powiedziałabym, że spoko, jakość jest super i trwałość jest super, bo wydaje mi się, że jak wychodzicie tak na 8 godzin, siedzicie sobie w biurze, potem wracacie do domu, no to one powinny się utrzymać bez zarzutu. Natomiast u mnie teraz bywało różnie. Czasami wracałam do domu i widziałam, że już jest to przytarte totalnie, podczas gdy Rare Beauty trzyma się hardkorowo, niezależnie od tego, co robię i dopiero jak zmywam makijaż, to po prostu zmywam róże, więc... Ale mimo to myślę, że za tą cenę to są naprawdę bardzo fajne, takie kremowe produkty, naprawdę i łatwo się z nimi pracuje, wiecie, nie zżerają podkładu, wszystko super, więc polecam. Z róży kupiłam sobie też taką paletkę, dlatego że bardzo mi się spodobał. To jest właśnie paleta Hebe o nazwie Harmony chyba? Tak, Harmony. I mi się spodobał ten róż, bo jest taki frosty, taki On jest z robinami, bardzo ładnie wygląda. Bronzer, rozświetlacz może być, zużyję, ale ten róż mi się spodobał, natomiast okazało się, że taki jest średnio widoczny u mnie, ale myślę, że po prostu dlatego, że ja się już opaliłam. Jak będę bledsza, no to będzie idealny. Więc to jest to. I słuchajcie, dalej jeszcze z Hean kupiłam dwie rzeczy i ja w ogóle nie wiem, czemu Hean nie jest tak popularne jak na przykład Eveline. Ja sobie już testuję te rzeczy jakiś czas i kupiłam taki BB Cream fioletowy i jest świetny, bardzo mi pasuje, bardzo fajnie się rozprowadza, pięknie, naturalnie wygląda, trzyma się w miarę ok. Dzisiaj go mam na przykład na twarzy. Jest godzina, nie wiem, 19, ja też wróciłam niedawno do domu i mam go od samego rana, więc wiecie, ja się przypudrowałam, zanim zaczęłam <laughs> nagrywać, ale to tylko tyle, że w kilku miejscach nałożyłam puder i wydaje mi się, że twarz wygląda super, więc no słuchajcie, produkt za jakieś 19 zł na promocji w Hebe, to jest ten Feel Natural. Miałam kupić mój ukochany ten fioletowy z Eveline, który już chyba z kilka butelek zużyłam, ale stwierdziłam, że przetestuję ten i jest super. I wzięłam sobie też olejek do ust z Hean i powiem Wam, że te olejki, no to jest mistrzostwo. To jest olejek w 03 Raspberry. Przepięknie pachnie. Może też Wam zrobię jakiegoś swatcha. Może na tej ręce, bo tu przed chwilą starłam te róże. No i on jest taki półtransparentny, ale daje też kolorek i jest bardzo przyjemny, tak czuć tą warstwę olejową. Mega jest, naprawdę. Są też jaśniejsze kolory, bo ja mam taki najciemniejszy, on jest i tak półtransparentny, więc nie jest aż taki mocny na ustach, ale jest dosyć widoczny, ale są też jaśniejsze i są w ogóle też inne serie olejków, takie w ogóle, wiecie, w innych opakowankach. Ja nie wiem, jak te mega drogie olejki zyskały popularność, kiedy są takie fajne. No, naprawdę polecam. I już taka końcówka z Hebe. Dobra, tu mam jakieś pasty, wiecie, ja zawsze używam za każdym razem jakiejś innej, która jest na promocji. Tu mam jakąś droższą Awaken Too Faced i jej jakiśkolwiek, to nieważne. I kolejne rzeczy, dezodoranty i chyba ostatnie, wzięłam sobie Nivea dwie, dlatego że już mam naprawdę przesyt Dove, bo używam ich od lat codziennie, ale są najlepsze dla mnie, najlepiej chronią, nie robią plam. I kupiłam sobie Nivea, obie pachną cudownie, bo już sprawdzałam. Tutaj mam zielone jabłuszko i Lily of the Valley, czyli to nie jest jaśmin, tylko to jest konwalia, a tutaj mam Fresh Sensation, czyli też jakiś kwiatowy zapach. Oba są naprawdę cudowne, oby tylko chroniły ok, bo pamiętam, że kiedyś Nivea to mnie bardzo chroniła, ale wiecie, no może się coś zmieniło, więc zobaczymy. Jeżeli chodzi o kosmetyki pielęgnacyjne i kolorowe, to tyle, więc chciałabym Wam pokazać nowe perfumy i trochę Wam też powiedzieć na ten temat, dlatego że słuchajcie, mam tutaj aż 3 flakony nowe.
I jeżeli chodzi o te zapachy, ja je kupiłam z niesprawdzonego źródła i niestety zostałam oszukana i mam tutaj niestety 3 podróby. Jeżeli chodzi o perfumy, zapachy, to ja jestem akurat przeciwniczką podrób takich typowych w perfumach. Nie w taki sposób, że jeżeli kupujecie, to będę to jakoś potępiać. Nie, jak wiecie, dla Was jest to ok, no to kupujcie. Natomiast ja po prostu nie chciałabym mieć tego u siebie, a mam aż 3 flakony i jestem niestety przekonana, że są to właśnie podróby. Trafiły mi się bardzo dobrze zrobione podróby, naprawdę, ale niestety w dalszym ciągu podróby i chciałam Wam powiedzieć, że uważajcie właśnie bardzo, bo oprócz oczywiście Sephory, Douglasa i Notino, no to mamy też dużo takich grup perfumowych i ja też co trochę widzę, że ktoś, znaczy może nie co trochę, ale czasami widzę, że ktoś tam pisze uważajcie na osobę taką i taką, bo jest oszustem, bo mi nie wysłała paczki, bo mi wysłała podróby. Często też na Allegro ludzie, wiecie, prywatni sprzedają, czy na Vinted. No i niestety można się naciąć. Ja akurat te tutaj zapachy, które kupiłam, połasiłam się bardzo, bo za 3 zapachy duże, bo tutaj mam setkę, chyba 75 i nie wiem, i drugą setkę chyba, więc naprawdę to są duże flakony. I tak jak widzicie, to jest Giorgio Armani, to jest Chanel i to jest Lancome, <laughs> więc to są drogie perfumy. Zapłaciłam za wszystkie 3 500 zł, więc tutaj wiem, ja powinnam już od razu po tej cenie zorientować się, że jest coś nie tak i po prostu teraz jak o tym myślę, to nie mogę uwierzyć, że po prostu w ogóle przez myśl mi przeszło, że te perfumy mogą być oryginalne, bo tutaj od początku nie grało, ale generalnie osoba, od której kupowałam, twierdziła, że likwiduje sklep stacjonarny w Warszawie, że wyjeżdża na Ukrainę, więc generalnie musi sprzedać te perfumy bardzo szybko i chce się ich po prostu pozbyć już na teraz i dlatego też te ceny są takie niskie. I dla mnie to było takie logiczne, że no to okej, dobra, no to <laughs> w takim razie jest to całkiem nawet, wiecie, rozsądne. I ja też te perfumy wąchałam i no wszystko było ok. I tutaj też, wiecie, nie tylko, że tak jak na tych niektórych tureckich, że tutaj napisy są podrobione, tutaj wszystko pod spodem, wszystkie te oznaczenia, wszystko tutaj jest. Więc no ktoś się bardzo postarał. I powiem Wam, że zorientowałam się, jak wyjęłam te, bo tych nie miałam okazji powąchać, tylko kupiłam je trochę w ciemno, ale bardzo chciałam ten zapach mieć. Wyjęłam je z kartonika i zobaczyłam napis Chanel i już mi coś nie pasowało i jak sobie zobaczyłam na internecie, jak wygląda ten napis Chanel, no to jest bardzo mała różnica, ale moim zdaniem jest. No i niestety, jak już zaczęłam tak to rozkminiać, to myślę, że mam niestety 3 podróby teraz w domu.
Ale powiem Wam też pokrótce o tych zapachach, bo Chanel Chance to jest zapach, mam nadzieję, że dobrze czytam, jeżeli nie, to mnie poprawcie, Chanel Chance, chyba tak słyszałam, jak dziewczyny czytają na YouTubie, to jest wersja Eau Fraîche, to też nie jestem pewna, <laughs> czy dobrze czytam, bo to jest chyba po francusku, nie? Ale powiem Wam tak, to są perfumy mniej popularne. Wszyscy, których ja oglądam na YouTubie, jarają się teraz arabskimi perfumami, albo niszowymi, albo po prostu nowościami, nowymi flankerami. Natomiast to jest zapach, który wyszedł już dawno temu, ale i wiecie, nie mówi się tak o nim, ale on jest tak warty poznania i jest coś takiego magicznego w tym zapachu. On jest z zapachów świeżych i moim zdaniem on balansuje tak wręcz na granicy męskiego zapachu, ale to jest taka nutka, takie delikatne DNA męskiego, natomiast no, on jest damski i ma tą świeżość, ale też może takiego świeżo umytego ciała, ale też trochę kwiatowości. Jezu, no jest naprawdę niesamowity. Może dla mnie jest tak niesamowity, dlatego że ja zazwyczaj słodsze perfumy używam, ale ja nie wiem, no ma w sobie coś takiego, że bardzo Wam polecam przejście do Douglasa czy Sephory, powąchać i być może kupicie z lepszego źródła niż ja. I co Wam mogę polecić? Jeżeli lubicie perfumy i chcecie kupić fajne perfumy, to zaobserwujcie sobie Miss Kate. Ona dużo mówi o perfumach, ale na jej kanale jest też taki film, gdzie kupować perfumy tanio, ale też od sprawdzonych dostawców. I ona podaje tam bardzo dużo stron i bardzo dużo różnych też ników osób po prostu na Allegro, więc tam będziecie mieć pewność, że to są oryginały. A możecie trochę taniej kupić, bo nie oszukujmy się, Douglas i Sephora nie są najtańsze. Mam też Lancôme La Vie Belle, które kupiłam spontanicznie, bo mi się ten zapach nigdy nie podobał. Ostatnio mi się wydawało, że mi się jednak podoba, zwłaszcza że te nuty powinny do mnie przemawiać, bo zazwyczaj takie właśnie lubię. Tu jest i wanilia, i chyba jaśmin, jak dobrze pamiętam. Bardzo mocne perfumy i powiem Wam, że tutaj jest niezła trwałość. I tutaj mogłabym nawet pomyśleć, że dostałam oryginał, chociaż ja ten zapach znam głównie z testerów, więc też nigdy go nie miałam tak, wiecie, osobiście, żeby, bo może wtedy bym poczuła jakąś różnicę, ale tak nie czuję. Moim zdaniem jest taki sam. I te trzymają się naprawdę spoko. I te Chanel Chance też chyba około 3 godzin się trzymały, więc powiem Wam, że jak na podróbę to przynajmniej nie trafiłam najgorzej. Najgorszą sytuację mam z Armani My Way, dlatego że odwzorowany jest świetnie. Ja testowałam ten zapach już dosyć długo, bo chciałam go kupić, ale też mówiłam Wam w którymś z poprzednich danek, że jest za słaby. Za te pieniądze on się, ten oryginał oczywiście, trzymał się jakieś 4 godziny u mnie i polecałyście mi wtedy flanker My Way Intense. Ale tutaj wiecie, miałam okazję bardzo tanio kupić, mówię, dobra, wezmę te w takiej cenie, no to będą szybko znikać, to tam okej, przeżyję, ale te są akurat bardzo krótkotrwałe. Zapach jest super oddany, ja nie widzę znaczącej różnicy.
Ale no trzymają się bardzo krótko, ale wiecie, jest też bardzo gorąco teraz, więc potestuję sobie je też jak będzie chłodniej, no bo wiecie, nie jestem przeciwna podróbkom, ale skoro kupiłam 2, 3 za 500 zł, no to zużyję je, no co mam z nimi zrobić? Nie sprzedam ich, no bo nie sprzedam podróbek, musiałabym komuś <laughs> powiedzieć, że to jest podróba, no nie wiem, muszę je po prostu wypsikać, ale muszę Wam powiedzieć, że nawet te Chance, to są Chance są takie, że one nawet nie są takie bardzo jednostajne. Często tak jest z tymi tanimi podróbami, że one po prostu są podobne w otwarciu do oryginału, są sobie, potem znikają, a te się nawet trochę zmieniają, nawet trochę ewoluują, więc nie wiem, czy można tak dobre zrobić podróbki. Oczywiście nie zachęcam Was do kupowania podróbek, ale nie wiem, czy ja mogłam tak dobrze trafić, natomiast mimo to myślę, że no, jestem pewna, że to nie są perfumy oryginalne. Bo jeszcze, słuchajcie, moja koleżanka od tej samej osoby kupiła sobie Chloe Signature, a Chloe ja mam w domu. I powiem Wam, że tutaj już czułam różnicę. Jest bardzo podobna, ale jednak jest delikatna nuta inna i ja jak powąchałam od niej to Chloe, to od razu powiedziałam, że to nie jest oryginalna Chloe. No ale wiecie, ja Chloe się psikam codziennie od już bardzo długiego czasu, więc to od razu poczułam. Tutaj nie czuję, ale też, no tak jak mówię, znam te perfumy z testerów. Tak Wam powiem tylko na koniec, że czasami naprawdę kupi się jakieś oryginalne perfumy i okazuje się, że po wszystkich reformulacjach one trzymają się jakieś 2, 3, 4 godziny przy cenie 300-400 zł. I to jest takie, wiecie, mega rozczarowujące. Oczywiście nie namawiam do kupowania jeszcze raz nieoryginalnych perfum, ale z drugiej strony tak sobie właśnie pomyślałam, że trudno stało się, zużyję to i no i tyle. Ja mam na przykład teraz J'adore z Diora. Najbardziej podstawowy, jest cudowny, kocham go, ale niestety myślę, że 4-5 godzin i to by było na tyle, więc jak na perfumy za jakieś 400 zł za 50 ml, no czy nie powinny trwać dłużej? Ja uważam, że powinny. Ja wiem, że są droższe perfumy dostępne w Sephorze czy Douglasie już za tysiaka na przykład, które faktycznie się utrzymują kilkanaście godzin. Ale zobaczcie, dziewczyny, że na przykład Carolina Herrera czy Chloe to są firmy, które potrafią zrobić perfumy w kilkunastogodzinnej trwałości i one nie kosztują 1000 zł, więc wiecie. Dobra, kończę, bo gadam strasznie długo. Mam nadzieję, że haul Wam się podobał, tak jak zawsze, że wyciągnęłyście Coś z tego dla siebie. Jeżeli chodzi o perfumy, proszę nie komentujcie, bo wiem, że po prostu to była strasznie moja głupota i no będę miała nauczkę do końca życia, żeby nie kupować z niesprawdzonych źródeł i w ogóle ja już taka byłam, wiecie, nagrzana na te perfumy, że ja widziałam, że coś może być nie tak, że wiecie, że to aż tak tanie, niemożliwe i tak dalej. A mimo to widzicie, jestem posiadaczką teraz 3 takich flakonów, więc po prostu nie mówcie nic już, nie, ja wiem, że zrobiłam głupio. A dzięki za oglądanie, pamiętajcie o kciukach, jak Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach.